Medytacja dla początkujących, wersja dla kobiet. Witaj. Medytacja jest banalnie prostą metodą uspokojenia się i zyskania dystansu do rzeczywistości i do własnych emocji. Medytacja nie jest związana z żadną religią. Chodzi o wsłuchanie się w siebie. Po medytacji czujemy się spokojniejsze i łatwiej widzimy, co tak naprawdę czujemy i czego tak naprawdę potrzebujemy. Myślę, że to ważne w wirze codziennych spraw. Istotą medytacji jest koncentracja na wizualizacji i pozwolenie myślom na swobodny przepływ bez zatrzymywania uwagi na nich. To znaczy, kiedy podczas sesji medytacyjnej pojawią się różne myśli i uczucia, na przykład muszę się śpieszyć, żeby zrobić obiad, po prostu wróć do zadania z medytacji. W ten sposób uczymy się koncentracji, dzięki czemu potem w codziennym życiu nie rozpraszają nas negatywne uczucia i myśli. To oczywiście nie oznacza, że mamy ignorować negatywne uczucia i myśli, ale uczymy się poświęcać im tylko tyle uwagi i czasu, ile chcemy i ani sekundy dłużej. Naszą medytację podzieliłam na 3 części, każda po około 5 minut. Ponieważ na początku ciężko jest się koncentrować przez tak długi czas, to możesz zostać na jednej lub dwóch częściach albo na całości. Zaczynamy. Połóż się lub usiądź wygodnie. Zamknij oczy i skup się na oddechu. Poczuj, jak powietrze wypełnia Twoje płuca, a następnie je opuszcza. Zauważ, jak się czujesz. Czy czujesz gdzieś napięcia lub ból? Jakie emocje Ci towarzyszą? Nic nie zmieniaj, po prostu bądź i oddychaj swobodnie. Za chwilę zacznę odliczać od 10 do 1, a Ty będziesz coraz bardziej się relaksowała. Bądź jak liść, który pomału opada z drzewa, aż w końcu łączy się z Matką Ziemią. 10, 9. Oddychaj w swoim tempie.
8, 7. Uspokajasz się coraz bardziej i bardziej. 6, 5, 4. Opadasz coraz głębiej w rozluźnieniu. 3, 2 i 1. Jesteś spokojna i bezpieczna. A teraz skoncentruj się na swoim ciele. Skoncentruj się na swoich stopach. Poczuj każdy palec z osobna, śródstopie i pięty i rozluźnij całe stopy. Teraz poczuj swoje podudzia i kostki. Poczuj, jak dotykają podłoża, jak są muskane przez twoje spodnie i pozwól im się rozluźnić. Niech opuści je całe napięcie. Następnie przenieś uwagę do kolan i ud i jak one się dziś czują. Niechaj opadną. Poczuj, jakie są lekkie i luźne. Podziękuj swoim nogom za to, że noszą cię przez ten świat, za wszystkie możliwości, które masz dzięki nim. Poczuj swoją miednicę, biodra, pośladki i dół brzucha. To ważny obszar naszego ciała, źródło witalności i kreatywności. Pozwól, by zagościła tam przestrzeń, rozluźnienie i swoboda. Przyszedł czas na rozluźnienie pleców wraz z kręgosłupem. Podziękuj mu za wszystko, co dla ciebie robił do tej pory, za całą pracę, którą dzielnie znosił. Podziękuj mu również za sygnały, które do ciebie wysyłał, kiedy miał już dość. Teraz zrzuć cały ciężar ze swoich barków, karku i ramion. W tej chwili nic nie musisz na nich nosić. Poczuj lekkość i swobodę ruchu szyją.
Oddychaj swobodnie. A teraz poczuj swój brzuch. Podziękuj mu za codzienną pracę trawienną, za to, że przygotowuje pokarm do odżywienia wszystkich Twoich tkanek. Powiedz, że kochasz go za to i pozwól mu się rozluźnić. Kochany brzuszek. Następnie skoncentruj się na klatce piersiowej. Wyślij miłość do każdego centymetra tej części ciała. Poczuj, jak serce, płuca i żebra pracują dla Ciebie teraz, nieprzerwanie, unosząc się i opadając od pierwszego oddechu podczas porodu. Teraz rozluźnij ręce, dłonie, przedramiona i ramiona. Napracowały się w tym życiu. Podziękuj im za to i pozwól im teraz odpocząć. W końcu skoncentruj uwagę na głowie i szyi. Rozluźnij mięśnie twarzy, żuchwę i skórę głowy. Za co możesz podziękować swojej głowie? Pierwsza część medytacji dobiega końca. Możesz pozostać w tym stanie rozluźnienia i słuchać dalej, albo otworzyć pomału oczy, zatrzymać nagranie i wrócić do życia codziennego z nowymi siłami. Część druga. Teraz wyobraź sobie, że z każdym wydechem opuszcza cię wszystko, co negatywne i trudne. Z każdym wydechem opuszcza cię stres, zdenerwowanie, ból, strach, niepewność, żal, złość, choroby. Możesz wyobrazić sobie, że wydychasz czarne, zabrudzone powietrze. Zostańmy z tym wyobrażeniem przez chwilę.
Z każdym wydechem stajesz się coraz lżejsza. Powietrze, które wydychasz, staje się coraz mniej brudne, coraz czystsze. Teraz, kontynuując wydychanie wszystkiego, czego nie potrzebujesz, wyobraź sobie, że z każdym wdechem przyjmujesz wszystko, co pozytywne i czego ci brakuje. Z każdym wdechem przyjmujesz miłość, spokój, radość, zdrowie, pomyślność, sukces, zadowolenie, szczęście, dobre samopoczucie, wdzięczność. To wszystko wypełnia teraz Twoje ciało. Możesz wyobrazić to sobie w formie złocistego światła. Wdychaj wszystko, co potrzebujesz i co jest dla Ciebie dobre, a wydychaj to, czego nie potrzebujesz i co Ci szkodzi. Jeżeli w Twoim ciele są miejsca, które szczególnie potrzebują wsparcia, przy kolejnym wdechu wyślij złociste światło pełne miłości i wdzięczności w te miejsca. Złociste światło, złociste dobre światło wypełnia teraz całe Twoje ciało. Wszystkie komórki przytulają się do siebie i wibrują radośnie.
Jesteś pełna pozytywnej energii. Wydychasz jeszcze resztki tego, czego nie potrzebujesz i napełniasz się wszystkim, co dobre. W trzeciej części tej medytacji będziemy dzielić się tym dobrem z całym światem. Pozostań ze mną lub zatrzymaj nagranie. Teraz poczuj, że twoje własne serce nauczyło się generować złociste światło pełne wszelkich dobrych właściwości. Miłości, wdzięczności, spokoju, zdrowia, siły. Uważaj, ta umiejętność będzie już z tobą zawsze. W każdej chwili, zawsze i wszędzie, kiedy będziesz tego potrzebowała, możesz uruchomić ten strumień, który wypełni całe twoje ciało i duszę, zapewniając bezpieczeństwo i radość. Źródło jest nieskończone. Dobra nigdy nie ubędzie, obojętnie ile dasz go innym. Złociste światło, pełne dobra, generuje się z twojego serca. Wypływa z twojego serca do całego twojego ciała i teraz całe twoje ciało po brzegi wypełnione jest złocistym światłem. Teraz zacznij je wysyłać poza granice swojego ciała. Niech stopniowo wypełni całe pomieszczenie, w którym się znajdujesz. Kiedy tego dokonasz, wysyłaj światło dalej. Tak, aby wypełniło cały budynek, błogosławiąc wszystkich ludzi, zwierzęta i rośliny znajdujące się w tym budynku. I dalej. Stopniowo cała miejscowość kąpie się w świetle miłości od ciebie, sprawiając, że ludzie i zwierzęta czują się coraz lepiej. Może jest ktoś, do kogo szczególnie chcesz wysłać strumień pozytywnej energii? Śmiało, zrób to.
Światło z Twojego serca wypełnia teraz stopniowo coraz większe obszary naszego świata, aż w końcu wypełnia cały świat. Właśnie wpływasz pozytywnie na naszą kulę ziemską. Wszystkie istoty czują ten dar. Zobacz, jak uśmiechają się i dziękują Ci. Energia ich wdzięczności wraca teraz do Ciebie i wzmacnia Cię jeszcze bardziej. Poczuj wdzięczność wszystkich ludzi i zwierząt, którym właśnie wysłałaś pozytywną energię. Ta energia wraca teraz do Ciebie i wzmacnia Cię jeszcze bardziej. Nasza medytacja powoli dobiega końca. Podziękuj sobie za ten prezent dla samej siebie. Teraz będę odliczać od 1 do 10, a Ty z każdą liczbą będziesz się wybudzać. Kiedy otworzysz oczy, będziesz czuła się wypoczęta, zrelaksowana i pełna sił. 1, 2, 3. Świadomość wraca do ciała. 4, 5 i 6. Czujesz swoje ciało, wybudzasz się coraz bardziej. 7, 8, 9 i 10. Powoli otwórz oczy, przeciągnij się. Czujesz się wypoczęta, zrelaksowana i pełna sił. Miłego dalszego dnia.